Naszym gościem jest dzisiaj profesor Anna Piekarska, członkini Rady Medycznej przy premierze oraz kierownik Katedry i Kliniki Chorób Zakaźnych i Hepatologii Uniwersytetu Medycznego w Łodzi. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry.
Jakie są rekomendacje Rady Medycznej dotyczące ograniczeń epidemiologicznych?
Z tych, które zostały opublikowane do tej pory, e, oczywiście rekomendujemy przede wszystkim szczepienia. Tak? No niestety nie, nie udało nam się przekonać Ministerstwa Zdrowia do tego, żeby szczepienia były obowiązkowe. Natomiast szczepienia to jest pierwsza podstawowa rzecz. One są zalecane, ale jak mi jeden z pacjentów moich wczoraj powiedział, oczywiście niezaszczepiony i ciężko chorujący, to jest wybór, a nie obowiązek. No więc moja riposta jest tylko taka, że to nie oznacza, że trzeba wybierać źle, bo on ewidentnie wybrał źle, prawda? W związku z czym to jest nasze podstawowe zalecenie i będziemy rekomendować zdecydowanie wprowadzenie paszportów covidowych wszędzie tam, gdzie przynajmniej na początek, gdzie, gdzie liczba zakażeń przekracza pewien próg, w tych powiatach, w których przekracza pewien próg, ponieważ no po to, po to, po to się szczepimy, żebyśmy mogli bezpiecznie funkcjonować. To są nasze podstawowe zalecenia. Oczywiście apelujemy cały czas o przestrzeganie tego, co jest wprowadzone, czyli obowiązek masek w pomieszczeniach zamkniętych, egzekwowanie tego obowiązku, bo to niestety nie jest przestrzegane, egzekwowanie tego obowiązku przez, przez, no, przez władzę, tak, chociaż my wiemy, że przy każdym Polaku trzeba by było postawić policjanta, to nie jest możliwe, a więc postulujemy także takie mechanizmy, które spowodują, że sklepy, czy, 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 czy restauracje, czy, czy no głównie to chodzi o sklepy, instytucje kultury, same będą pilnowały swoich klientów, bo, no bo, no bo inaczej się tego po prostu zrobić nie da. Także na pierwszym miejscu są szczepienia, na drugim miejscu jest trzymanie dystansu oraz noszenie masek i egzekwowanie tego, nieobsługiwanie pacjentów, nieobsługiwanie klientów, którzy po prostu ten zakaz ewidentnie i świadomie łamią.
Coraz częściej mówi się też o tym, że być może nie uda się uniknąć lockdownu. Jakie jest Pani zdanie na ten temat?
No, powinniśmy zacząć od lockdownu, przede wszystkim od lockdownu dla osób, które są niezaszczepione. Od tego powinniśmy zacząć, tak? E, Proszę popatrzeć, że większość krajów Europy, e, nawet naszych bliskich sąsiadów w tej chwili, korzysta, zaczęło korzystać z paszportów covidowych i korzysta z nich bardzo szeroko. I od tego musimy zacząć. No nie po to się szczepiliśmy, żebyśmy musieli teraz siedzieć w domu, tak? A niestety wiele osób, które są zaszczepione, ale mają słabszą odporność i już tę odporność tracą, które nie przyjęły trzeciej dawki, te osoby w tej chwili rykoszetem obrywają od tych, którzy roznoszą zakażenie, tak? I również chorują, chorują na szczęście łagodnie, bo to są lekkie przebiegi COVID dziewiętnaście, tym niemniej jednak czasem zajmują nam miejsca w szpitalach, bezcenne miejsca, prawda? I to jest zupełnie niepotrzebne. Myślę, że gdybyśmy naprawdę egzekwowali to, co jest zalecane i egzekwowali szczepienia, także w zakładach pracy chociażby, prawda, to y, szczepienia nauczycieli, bo myśmy to od początku postulowali. Obowiązek szczepień w trzech grupach: w opiece medycznej, w szkołach i w handlu, jeśli chodzi o pracowników. I to, to nie jest, nie zostało wprowadzone, nie jest egzekwowane. Widać, że ustawa na temat możliwości, bardzo, bardzo łagodna ustawa, to nie jest naprawdę opresyjna ustawa, na temat tylko możliwości sprawdzenia przez pracodawcę, kto jest zaszczepiony, a kto nie, prawdopodobnie no, padnie w Sejmie, ponieważ nie ma, nie ma poparcia partii, właściwie koalicji rządzącej, tak? No i, i mamy kłopot, tak? My nawet nie możemy, proszę Państwa, w uczelni nie mogą sprawdzić w akademikach, czy studenci są zaszczepieni, czy nie, po to, żeby w jednych pokojach skumulować zaszczepionych, a w innych niezaszczepionych. No to po to jest ta ustawa, tak? Dla, przecież my nie wprowadzamy opresji po to, żeby ludziom komplikować życie, tylko po to, żeby ich uchronić przed ciężką chorobą i śmiercią, ale no nie wszyscy to rozumieją ewidentnie.
Szczyt czwartej fali jeszcze przed nami. Szacuje się, że może być wtedy nawet trzydzieści tysięcy zachorowań, a podczas całej czwartej fali życie może stracić sześćdziesiąt tysięcy Polaków. To są jedne z szacunków. Proszę powiedzieć, co nas tak naprawdę jeszcze może czekać?
No, ja się obawiam, że ten szczyt będzie dosyć długi. Jeżeli nie będzie ograniczeń w, z wykorzystaniem paszportów covidowych, to niestety ten, ten szczyt troszkę będzie i wyglądał inaczej niż poprzednie szczyty, bo poprzednio żeśmy szli ostro w górę i ostro w dół, prawda? I to było związane z ewidentnym efektem lockdownu. No poza tym epidemia trochę tak działa. W tej chwili ta fala nie będzie modelowana, jeżeli nie będzie modelowana lockdownem, to mamy taką obawę, że <clears throat> te szczytowe rejestry zachorowań będą na wysokim poziomie dosyć długo się utrzymywały.
I tego się obawiam. Oczywiście to zacznie w pewnym momencie spadać, bo taka jest natura epidemii, że się pewne środowiska, że tak powiem, wysycają zakażeniami. Natomiast no, niestety, no, rządzący pozwolili wybrać swojemu elektoratowi, a właściwie elektoratowi części swoich koalicjantów, pozwoli, pozwolili wybrać chorowanie, bo zachoruje każdy. I każdy musi przebyć to zakażenie, kto się nie zaszczepił. To ja do tego nie mam żadnych wątpliwości. O ile można było mieć w dzikim szczepie Wuhan, który był mniej zdecydowanie zakaźny, mieć taką wątpliwość co do zachorowań całej populacji. W tej chwili wiemy, że wszyscy muszą przechorować, którzy się nie zaszczepią. A więc my nie dajemy wyboru szczepić, nie szczepić. My dajemy wybór chorować czy szczepić. Tak? I tego trzeba mieć świadomość. Jeżeli pacjent wybiera, to, to musi wiedzieć, co wybiera i wybiera, wybiera po prostu chorobę, tak? Nie wiemy tylko, na ile ciężką. Bądź śmierć, no bo to jest niestety często konsekwencja choroby.
trzydzieści tysięcy, przewidywane trzydzieści tysięcy zachorowań dziennie, e, śmierć sześćdziesięciu tysięcy Polaków, to są ciągle bardzo duże statystyki. Czy my jesteśmy przygotowani na tą czwartą falę?
Na pewno jesteśmy przygotowani dużo lepiej niż byliśmy na falę drugą, to nie ulega wątpliwości. No mamy jeszcze w odwodzie w wielu miejscach szpitale tymczasowe, które nie wszędzie ruszyły, ale my i miejsca możemy mnożyć covidowe, tak naprawdę, no nie bez końca, ale, ale możemy je mnożyć. Problem jest taki, że nie da się rozmnożyć personelu. I tutaj, tutaj jest kłopot, bo te trzydzieści pięć tysięcy czy ponad trzydzieści tysięcy hospitalizacji, które mieliśmy, w tej chwili jest dużo mniej, które mieliśmy w fali trzeciej, widać było, że to jest absolutnie powyżej naszych możliwości. I to nie jest kwestia gotowości, tylko to jest kwestia kończących się rezerw, bo my już nie mamy więcej rezerw, tak? My, my jesteśmy w sytuacji strasznej, proszę Państwa, ponieważ ograniczyliśmy kompletnie dostęp do opieki medycznej wielu grupom chorych, tak, bo oddziały internistyczne, głównie pulmonologiczne, są zakowidowane. Ja już nie mówię o tym, że praktycznie chorzy zakaźni od dwóch lat praktycznie w ogóle nie są diagnozowani w warunkach szpitalnych i leczeni, bo, no bo nie ma takiej możliwości, bo wszystkie oddziały zakaźne e, były cały czas covidowe, z jakąś tam krótką bardzo przerwą letnią, kiedy coś tam udało nam się zrobić. Natomiast no, to, to, to jest sytuacja jak gdyby bez wyjścia, bo przeciągamy tę za krótką kołdrę z jednego miejsca w drugie i, i, i w każdym, w każdym miejscu tak naprawdę nam brakuje, tak? Głównie brakuje nam personelu. Faktycznie jesteśmy przygotowani w tej chwili sprzętowo, jesteśmy przygotowani lokalowo, natomiast personelu nie rozmnożymy. Wyprodukowanie specjalisty to jest dziesięć lat, proszę Państwa, i o tym trzeba pamiętać.
Mhm. Proszę powiedzieć, mamy już narzędzia do, do tego, żeby zmniejszyć liczbę zachorowań. Nawet były przewidywania, że może uda się uniknąć tej czwartej fali, a tutaj okazuje się, że nie dosyć, że czwarta fala przyszła, to jest dosyć gwałtowna i jeszcze będzie dosyć, dosyć duża. Proszę powiedzieć, gdzie popełniliśmy błędy? Dlaczego, dlaczego mimo, mimo takich możliwości ta czwarta fala jest tak duża?
Podstawowy błąd to jest taki, że dopuszczono do tego, mimo wielu starań takich środowisk jak moje, żeby tego uniknąć, dopuszczono do tego, żeby przekonać kilka milionów ludzi o tym, że szczepienie im może zaszkodzić. To jest podstawowy błąd, bo szczepienia, wiadomo, że szczepienia działają dobrze wtedy, kiedy mamy zaszczepioną dużą większość, tak? To wiem, że to nie po polsku, ale gdybyśmy mieli zaszczepione osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent populacji, co oczywiście wiadomo było, że w polskich warunkach będzie bardzo trudne, to, to byśmy zupełnie w tej chwili byli w innej sytuacji i uniknęli czwartej fali. Wiadomo było, że te dziesięć milionów niezaszczepionych Polaków, bo mniej więcej, czy nieimmunizowanych powiedzmy sobie, bo to są ci, którzy nie zaszczepili się przed czwartą falą i nie przechorowali, to jest ogromna przestrzeń do tego, żeby była epidemia. To jest dziesięć milionów ludzi, którzy muszą przechorować. I teraz y, y, my tak naprawdę czekamy z końcem epidemii na to, aż ci wszyscy ludzie przechorują, bo powtarzam jeszcze raz, to nie jest wybór między szczepieniem i nieszczepieniem. To jest wybór między chorobą i szczepieniem, tak? My taki tak naprawdę mamy wybór, bo zachoruje każdy. I tak jak mówię, powtarzam to jak mantrę, bo te Te grupy antyszczepionkowców, one są nieduże, ale one są niezwykle głośne i zrobiły dramatyczną krzywdę wielu ludziom, którzy byli tacy niezdecydowani. Natomiast ja obserwuję zjawisko, które znałam, ja nie jestem ani psychologiem, ani socjologiem, to by trzeba ich zapytać, jak to, jak to wygląda, ale nasi, taką może emanację takiego zjawiska, które jest dosyć powszechne, nie wiem, czy tylko w Polsce, czy to jest nasza cecha, czy po prostu ludzie tak mają, że wiele osób, i to są naprawdę miliony ludzi w Polsce, ma poczucie absolutnej wyjątkowości. I ta wyjątkowość wyraża się w tym, że oni są przekonani, że epidemia ich nie dotyczy. Nie wiem, z czego takie przekonanie biorą. Jest to kompletnie błędne. Bardzo wiele osób argumentuje to tak, że no przecież ja do tej pory byłem zdrowy. Ja do tej pory nigdy nie chorowałem. No z tych, co właśnie nigdy nie chorowali, nie byli nigdy w szpitalu, to nam się rekrutują te zgony, tak? To oni potem umierają. I ja ten argument słyszę codziennie, tak? Bo ja, ja myślałem, że to mnie nie dotyczy. Co, ja jestem plastikowy? Wszyscy chorują, tylko ja nie zachoruję. Z czego ja biorę to przekonanie, tak? I jest kilka milionów ludzi, którzy dali się, mając, mając to poczucie, dali się przekonać, że szczepienia nie są im potrzebne, bądź im zaszkodzą, tak? I to jest ten, to jest, to był ten moment błędu, tak? Gdzie nie rzucono wszystkich sił i środków, niestety, na walkę z tymi błędnymi przekonaniami. To jest moja opinia. Myśmy naprawdę gardła sobie zdarli, głosując za szczepieniami, szkoląc, gdzie się tylko dało, wszelkie możliwe środowiska na temat skuteczności i bezpieczeństwa szczepień. Oczywiście jedyny efekt, może nie jedyny, no bo jednak dwadzieścia milionów ludzi się zaszczepiło, ale efekt, który jest tego, to są to, to, że dostajemy po głowie, że dostajemy groźby karalne, że się nas straszy, że się nas obraża, że się nas no, pomyjami olewa, oblewa, przepraszam, tak, bo, bo to, bo to, bo to tak, tak to de facto po każdym wywiadzie większym wygląda. Natomiast był zbyt chyba małe poparcie mimo wszystko państwa. I tutaj poległa zupełnie telewizja publiczna w tym zakresie, moim zdaniem, bo, bo były, bo były media, które bardzo jednoznacznie głosowały za szczepieniami, od początku przekonywały, że to jest dobro, z którego trzeba skorzystać. Natomiast, natomiast no, były media, które włączyły się w tę nagonkę na szczepienia i y, oczywiście będą się przed tą świadomością bronić, ale mają na, na sumieniu naprawdę dziesiątki tysięcy zgonów. Ci ludzie, którzy głosują, nie chcę ich pokazywać palcem, wszyscy wiemy, którzy to są, którzy głosują za tym, żeby się nie szczepić, że nie mamy obowiązku noszenia masek, szczepień i tak dalej, i tak dalej. To są ludzie, którzy mają dziesiątki tysięcy zgonów na sumieniu.